Cześć, Krzysztof Kubik, Natura w kadrze. Chciałem Was zaprosić do odcinka, w którym pokażę, w jaki sposób montuję etiudę filmową. Przejdziemy sobie przez kilka etapów. Na początek będzie to selekcja negatywna obrazu, łączenie pojedynczych ujęć w sceny, grupowanie tych scen oraz budowanie narracji. Potem przejdziemy sobie dalej, ale na początku zaczniemy od tego. Zapraszam do odcinka. Na wstępie wspomnę o dwóch rzeczach. Po pierwsze, film montowany jest w programie Final Cut Pro X, ponieważ używam go na co dzień. Jednak każdy inny program z powodzeniem może posłużyć do tak prostego montażu. Po drugie, nie jest to typowy tutorial, czyli wykład, co i jak wykonać krok po kroku, tylko raczej kulisy tworzenia, bez zagłębiania się w szczegóły. Cała surówka, czyli nagrany niezmodyfikowany materiał filmowy, nad którą dzisiaj pracujemy, to dość luźny materiał zgromadzony przy okazji dźwiękowego zlecenia, o którym wspomniałem w ostatnim artykule. W sumie jest tego ponad 2 godziny z 2 dni przebywania w terenie. Od razu się usprawiedliwię, że duża część ujęć nagrywana była w trudnych warunkach, bez możliwości użycia statywu. Stąd bardzo dużo drgań i nieczystych ujęć. Cały proces negatywnej selekcji, czyli usuwania absolutnie nie nadających się do użytku ujęć, przebiega dość szybko, ponieważ pamiętam, jak te ujęcia wyglądały podczas nagrywania. Bez trudu mogę usunąć wiele z nich po prostu szybko przemykając po osi czasu. Generalnie najczęściej do przeglądu materiału w Final Cutie używam przeglądarki, która pozwala mi na dobór ujęć, zanim wrzucę je na oś czasu. Jednak dzisiaj wrzuciłem wszystko od razu, ponieważ chciałem Wam pokazać, jak podczas całego procesu zredukuję surówkę z 2 godzin do kilku minut. Już podczas tej selekcji zaczynam analizować materiał pod kątem przyszłej narracji. W przypadku tej etiudy rezultat będzie całkowicie nieprzewidziany, ponieważ projekt wyszedł spontanicznie, bez wcześniejszego zamysłu i rozpiski scenariusza. Dlatego też bardzo szybko pojawiają się wątpliwości co do usuwania niektórych ujęć, ponieważ mogą mieć potencjał na wykorzystanie choćby 2 sekund finalnej wersji. Na razie jednak wycinam w pień jak leci. Pierwszy etap dobiega końca i widzimy, że z ponad 2 godzin zostało nam półtorej. To w dalszym ciągu bardzo dużo. Przejdźmy zatem do drugiego etapu, czyli łączenia pojedynczych ujęć w sceny. No dobrze, teraz przejdziemy do nieco ciekawszego etapu, czyli łączenia ujęć w sceny. W trakcie tego procesu zaczniemy się przekonywać, czy mamy szansę na stworzenie jakiejś historii lub chociaż kilku mikrohistorii w filmie. Bo tak jak powtarzam do znudzenia, historia w filmie jest najważniejsza. No chyba że z góry zakładamy zupełnie inne podejście do filmowej formy wypowiedzi, gdzie historia nie ma znaczenia, ale to zupełnie inny temat.
Łącząc ujęcia, staram się szukać zależności pomiędzy nimi, na płaszczyźnie budowania narracji pojedynczej sceny, jak i całego filmu. Szukam ujęć, które łączą się ze sobą w sposób naturalny, na przykład poprzez zachowania bohaterów. Tak jak w przypadku tego ujęcia z zimorodkiem i wężem. Mamy płynącego zaskrońca oraz zimorodka, który przygląda się z góry. Dzięki temu mogę tak to połączyć, aby stworzyły historię przelotnego spotkania tych dwóch postaci. W trakcie tego procesu następne ujęcia odpadają z osi czasu, redukując długość filmu o kolejne minuty. Z racji tego, że etap ten jest dość czasochłonny, przejdę od razu do następnego. Jak już połączyliśmy wszystkie ujęcia w sceny, wtedy zaczyna się dość płynny proces grupowania tych scen już pod kątem narracji. W moim przypadku na tym etapie jest już całkiem dobrze sprecyzowana. Najpierw mamy początek, potem scenę z zimorodkiem, następnie zabawę lisków, potem przechodzimy do różnych ptaków na tym samym terenie. Kolejna rzecz to moment kulminacyjny, tak zwany klimaks z liskami. Następnie zakończenie dnia i sen lisa. Dzięki temu tworzy się typowa parabola zdarzeń. A więc mamy to, co jest najważniejsze, a bez czego film ten byłby tylko przypadkowym zlepkiem ujęć, suchą narracją. Mamy historię. Bo wbrew obiegowemu poglądowi narracja to jeszcze nie historia. Ale to temat na inny dzień. Etap narracji wyłania się z grupowania scen i pozwala nam zdecydować, w którą stronę pójdzie historia. Możemy zdecydować, czy lepiej będzie zacząć od zimorodków, czy może od zabawy lisów, a może od snu lisa. Opcji jest wiele i myślę, że każdy z Was mógłby stworzyć własną historię. Jest to indywidualna sprawa każdego twórcy. Przy czym muszę zaznaczyć, że pewne ogólne zasady montażowe powinny być zachowane, jeśli chcemy bawić się strukturą. Na tym etapie również widać, jak bardzo nasz film został zredukowany do kilku minut. Wszystko dzięki ciągłemu odrzucaniu niepasujących ujęć oraz odpowiedniemu przycinaniu co do klatki ujęć wybranych. Tutaj również pojawia się pokusa użycia ujęć, które w naszym odczuciu są atrakcyjne wizualnie, jednak nie pasują do wypracowanego plotu zdarzeń. Ale trzeba być twardym, nie miętkim. A teraz czas na dźwięk, dobór muzyki oraz korekcję obrazu. W przypadku dźwięku postaram się użyć materiału nagranego w tym samym czasie co ujęcia. Pamiętajcie o dobrym odsłuchu. Myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie użycie dźwięków otoczenia oraz tych wywołanych przez same zwierzęta.
Warto w tym przypadku skorzystać z darmowych bibliotek dźwięków oraz, jeśli to konieczne, spróbować samemu nagrać tzw. Foley, czyli dźwięki naśladujące te rzeczywiste. O technice Foley pisałem w artykule Nagrywanie dźwięku do filmu przyrodniczego podstawy. Jeśli projekt nie jest komercyjny, ani nie posiada budżetu, to warto poszukać darmowej muzyki, np. z biblioteki YouTube'a. Na potrzeby tego filmu właśnie na YouTubie poszukam odpowiednich utworów. Aby dobrać muzykę, trzeba się zastanowić, o czym opowiada film, jaki posiada rytm oraz jakimi uczuciami jest nasycony. Oczywiście muzyka, którą dobiorę, będzie miała duży wpływ na przekazywane widzowi emocje, dlatego dobrze jest ją już czuć na etapie budowania scen. W przypadku tego filmu nie będę nagrywał lektora, ponieważ jak już może zdążyliście się zorientować, jestem zdania, że natura powinna mówić sama za siebie, a zadaniem twórcy jest przede wszystkim pokazywać przyrodę przez pryzmat własnych uczuć i doświadczeń. Na koniec zajmiemy się szeroko rozumianą korekcją obrazu, ponieważ jak wspomniałem na początku, wiele z tych ujęć było nagrywane z ziemi lub niewygodnej pozycji z ręki, dlatego jest w nich wiele nieostrości, drgań i niepotrzebnych ruchów wywołanych chociażby moim oddychaniem. W miarę możliwości ujęcia takie dobrze jest ustabilizować za pomocą wbudowanego w program stabilizatora albo użyć odpowiedniej wtyczki. Czasem jednak nawet najlepsze wtyczki nie są w stanie poradzić sobie z problemem, dlatego takie ujęcia po prostu nie zostaną użyte. Wszystkie ujęcia były nagrywane ze spłaszczonym profilem kolorystycznym V-Log, co oznacza, że obraz jest pozbawiony kontrastów, kolory są nienasycone, a obraz nie jest sztucznie wyostrzony. Dzięki temu w postprodukcji, czyli w tym momencie, gdzie jesteśmy, można mieć większą swobodę w tworzeniu plastyki filmu. Można skorzystać z gotowych profili kolorystycznych, tzw. LUTów z angielskiego Look at Table, albo można samemu ustawiać wszystkie parametry, np. za pomocą wbudowanego edytora kolorów. Najpierw pokuszę się o kolorowanie od podstaw. Potem zobaczę, czy któryś z lutów, które posiadam w swojej bibliotece, może być przydatny. Wyboru dokonam na końcu. Na końcu również dodam ewentualne fade'y, czyli rozjaśnienie obrazu na początku oraz zaciemnienie na końcu i może w trakcie, jeśli zbyt twarde cięcie będzie tego wymagało. Oraz dodam planszę początkową oraz końcową. A tak wygląda finalna wersja filmu na osi czasu.
Tak pokrótce wygląda przykład prostej postprodukcji krótkiej etiudy przyrodniczej powstałej w zupełnie spontaniczny i niczym nieskrępowany sposób. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach, na Messengerze na Facebooku oraz na maila.
A teraz czas na efekt końcowy. Dziękuję, że byliście ze mną przez cały ten czas. Mam nadzieję, że podobało Wam się ten odcinek i zapraszam do komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.